Czułem dużą presję, bardzo dużą presję na sobie, bo po prostu przez 13 lat nigdy jeszcze tutaj nie zawiodłem i zawsze osiągnąłem cel jako trener, ten wyznaczony, chociażby ten minimalny. I w tym roku było naprawdę ciężko i przystępowaliśmy do drugiej rundy tylko z 4 zwycięstwami i czułem po prostu taką odpowiedzialność, że znowuż trzeba zrobić wszystko i starać się maksymalnie, żeby po prostu do tej szóstki wejść. Ten pomysł tych playoffów to tak naprawdę jest moim pomysłem. Ja go przeforsowałem, tego układu, tego sezonu i ja byłem jakby głównym pomysłodawcą, żeby grać następne mecze w szóstce i mało brakowało, abyśmy do tej szóstki nie weszli. A tak mamy znowuż kapitalny układ, bo mamy znowu 10 spotkań w drugiej rundzie. Jeżeli teraz musimy zrobić wszystko, żeby wygrać w Koninie z 10 zwycięstwami, myślę, że będziemy mieli z piątego miejsca tylko punkt straty, żeby dobrze, i to jest idealne miejsce, żeby zaatakować do czwórki, bo pamiętajmy, że teraz jest 10 meczy, mecz w domu i rewanż na wyjeździe i później walka o czwórkę i czwórka gra już o medale, czyli bezpośrednie play-offy, a więc system myślę, że idealny, ale przede wszystkim dla tych zespołów, które są w tym momencie w tej szóstce.
24 zbiórki na tablicy przeciwnika zrobił zespół Gorzowa i no, to wszystko powiedziane. Jedyne, co mogę powiedzieć, no, rzuciliśmy na wyjeździe 71 punktów, czyli z atakiem nie było tak źle. Gorzej było z obroną. Tutaj mogę jednak usprawiedliwić trochę dziewczyny, że no, rzeczywiście dużo sił oddaliśmy w poprzednim meczu i no, dzisiaj prosto z autobusu jadąc 6 godzin, no, troszeczkę ciężko było nam wejść w rytm. Aczkolwiek no, nawet patrząc po statystykach mieliśmy 21 asyst, czyli no, walczyliśmy, no, zabrakło nam rzeczywiście dzisiaj Cines, no, 14 zbiórek plus cały zespół, 24 zbiórki w ataku, no, bardzo ciężko wygrać taki mecz.
Jadąc na ten mecz chciałyśmy walczyć, tak jak w pierwszym meczu. W pierwszej połowie byłyśmy nieco ospałe, może to z powodu właśnie tej podróży albo tej koncentracji. W drugiej połowie chciałyśmy gonić zespół z Gorzowa, no ale niestety, tak jak już trener mówił, te zbiórki w ataku Gorzowa nas zniszczyły i nie byłyśmy w stanie odrobić.
No cieszymy się wszyscy, że jesteśmy w tej czwórce, w tej szóstce, przepraszam, ale sezon się jeszcze nie skończył i mamy jeszcze o co walczyć, to na pewno i myślę, że nie złożymy broni i pokażemy, że potrafimy grać w koszykówkę po tym słabym początku, jak już trener wspomniał. Mamy jeszcze trochę do udowodnienia, a myślę, że w dzisiejszym meczu pokazałyśmy, co prawda grałyśmy falami, trochę lepiej, później troszeczkę gorzej, aczkolwiek no liczy się wynik końcowy i mamy jeszcze dużo do poprawienia, ale do tych najważniejszych meczy jest jeszcze trochę czasu i myślę, że podejmiemy walkę z najlepszymi. Dziękujemy kibicom za wsparcie, za doping i zapraszamy na następne mecze, a my na pewno obiecuję jako kapitan, że damy z siebie wszystko i będziemy walczyć do końca.